Kupujcie sprzęty trwałe i dobrej jakości. Ale wiadomo, że każdy sprzęt z czasem niszczeje, starzeje się, psuje. I w tym właśnie momencie z pomocą przyjdzie Wam pszok. Punkt selektywnego zbierania odpadów komunalnych. Słuchajcie, raz na kwartał wasze odpady wielkogabarytowe, odzież i tekstylia może zgarnąć Z U K. A jeśli chcecie znać ich harmonogram, to musicie wejść na stronę internetową Urzędu Miejskiego w Barczewie albo skorzystajcie po prostu z ich aplikacji mobilnej. Jasne? Klik, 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 klik. Proste. Sprzęty, opony, odzież, leki, żarówki. Miejsce pszok.